Przedsiębiorstwo Budowlane ANBUD Spółka z o.o. od ponad 15 lat rozwija swoją działalność i systematycznie wzmacnia swoją pozycję wśród generalnych wykonawców realizujących inwestycje w zakresie budownictwa przemysłowego. Jako generalny wykonawca realizuje inwestycje również w konwencji zaprojektuj i zbuduj, integrując wszystkie branże, tworząc w ten sposób wartość dodaną dla swoich klientów w postaci nie tylko zrealizowanego obiektu, ale również zapewniającą pomoc w doborze technologii wykonania obiektu, która prowadzi do zwiększenia ekonomiki inwestycji. W ciągu ostatnich 3 lat firma ANBUD oddała swoim klientom łącznie około 20 000 m2 powierzchni, realizując pracę również na czynnych zakładach produkcyjnych, co jest dodatkowym wyzwaniem. Strategia rozwoju firmy oparta jest o 5 kluczowych zasad, którymi kierują się wszyscy jej pracownicy. 1. Po pierwsze, jakość. P.B. ANBUD tworzy wartość dodaną dla klienta poprzez realizację inwestycji z zachowaniem najwyższych standardów, a dostarczane przez firmę usługi zaspokajają potrzeby, wymagania i oczekiwania inwestorów. 2. Bezpieczne i przyjazne miejsce pracy. ANBUD wszystkim osobom zaangażowanym w proces inwestycyjny zapewnia bezpieczne i zgodne z przepisami prawa warunki pracy, a swoim pracownikom stwarza przestrzeń do realizacji ich celów zawodowych i osobistych. 3. Odpowiedzialność za środowisko naturalne. Od nas zależy, czy zdążymy odtworzyć świat, aby stał się takim, jakim był na początku swojego istnienia. Dlatego ANBUD, realizując swoje zadania biznesowe, robi to w sposób odpowiedzialny, analizując wpływ swoich działań na przyrodę. 4. Zaangażowanie w działania na rzecz innych. Rozwój przedsiębiorstwa budowlanego ANBUD jest dla jego właścicieli, zarządu oraz pracowników szansą, ale i zobowiązaniem do podejmowania działań związanych ze wsparciem organizacji działających w obszarze społecznym. ANBUD stale podejmuje wysiłek angażowania się w działalność charytatywną. 5. Uczciwość realizacji celów biznesowych. Podstawą rozwoju P.B. ANBUD jest postępowanie przejrzyste i etyczne. Nadrzędnym celem firmy w relacjach z klientami, dostawcami, partnerami biznesowymi oraz konkurentami jest zasada uczciwego prowadzenia biznesu. Przedsiębiorstwo Budowlane ANBUD, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, jest przedsiębiorstwem stabilnym, które trzymając się swoich podstawowych wartości stale wzmacnia swoją pozycję w branży. Jednocześnie wyznaczają kierunek rozwoju wszystkim stronom zaangażowanym w proces realizacji usług budowlanych.